Wyrzutem broni. O! Jak wysprejował te. O kurde. Szybko, jeszcze dawać mi boty. Kurde, ten bot ten już niego nie podniósł.
Co? Co ja dostałem od niego?
Kurde, on był mój.
Halo, halo, witajcie z tej strony Leh. Witam was w kolejnym odcinku. I dzisiaj pojedynek jeden na jeden, prawie na jeden z Rojem. <laughs> Witam.
Witam serdecznie, witajcie kochani. Cześć, cześć. Chciałem na wstępie bardzo wam podziękować za ciepłe przyjęcie yy, naszych materiałów sprzed tygodnia. Fajnie, że podoba nam, wam się duo.
No, siadło.
Aha, i yy, chcę zdementować. Nie, ja się z Izakiem nie pokłóciłem, tylko jest to, co ja pisałem na Facebooku, że Izak teraz ma no, kwestie natury rodzinnej, prywatnej, osobistej, bąbelkowej.
No, także zmieniły się troszkę plany tutaj i stwierdziliśmy, że zrobimy jeden na jeden plus boty i dodamy cztery boty do Teamu Roja. U mnie zagramy iMapkę, a u Roja jakąś inną tam na pistolety czy coś wykombinujemy, także u mnie dzisiaj materiał, u, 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 u Roja jutro, dopiero wstałem.
No obojętnie, no jasne.
Ale to, to zwiększa ci szanse. Także, czy jesteś gotowy?
<laughs> No tak, okej, mam to wykorzystać. Jestem. Ja się urodziłem gotowy.
To zaczynamy. Dobra.
Dobra.
Dobra, no to zaczynamy. Bot Kacper, Dobromir i Wilhelm.
I Royce'a.
Gdzie ich poznałeś? Jedziemy, dobra.
<laughs> Na paintballu z Rojem, nie? <laughs> Są moi najlepszymi przyjaciółmi. A kurde.
Dobra.
Nie do końca pasują mi pukawki, tak? A wupką bym nie pogardził.
A wupka jest na skrzyneczce, tylko to jest ryzykowne ją zgarnąć.
O kurde, faktycznie. Kurde, obiłem cię. No, nie, akurat wszedłem. Wszedłem w nowe ciało, już zniszczyłeś mi nowe ciało.
<laughs> Zniszczyłem ci nowe ciało.
A tyle kul nad głową leciało.
O, tu jest snajper. Dobra, let's go.
O, faktycznie jest. <laughs> Hej! Ja chciałem awupkę! Nie ma takiego strzelania, Lechu.
Przepraszam.
Taki potwór!
Przepraszam, Rojo.
Rozgrzał się i kozaczy!
Ta.
Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze.
A i tutaj myślałem, że cię zabiłem, a jednak nie zabiłem.
No. Nie, dwadzieścia, dwadzieścia sześć punktów mi odjąłeś.
Taką pestkę dałem. No, no.
Kurde.
Wilhelm.
No, jakaś tam asysta poszła.
Ale Wilhelm ci dobił, nie? Bo od ciebie dostawałem.
No, ale ja chciałem się z tobą tak popyrkać dłużej, ale, ale Wilhelm... Wilhelm powiedział, że to jest jego dzień, nie?
Ale ten, ten jeden... Ej, ten jeden ciągle raszuje.
A!
Kurde, teraz rojo... Kurde, co się dzieje? Fokus trzeba odpalić, bo tutaj widzę, że hedziki siadają.
Nie no.
Ustawienia dobre masz chyba, co?
No, wiesz czyje?
<laughs>
Mistrz, mistrza Leszka.
O kurde, co mi dało w skoku.
Kurde. Jej, przecież coś kliknąłem, no. W korpus. Aj, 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 wygrał to. Aj, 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 aj.
Ale oni potrafią tak strzelić, nie spodziewa się i on strzeli akurat i cię trafi jakoś, kurde.
<laughs>
Ten jeden zawsze raszuje, Kacperek to jest wariat, nie? Na noże.
Kacperek to jest wariat. No co jest? Ja chciałem wziąć Dobromirze, no.
Dobromir to wariat!
Dobra, asysta poszła przynajmniej. Jesus. Trudniejsza ta runda i to tak wyraźnie trudniejsza.
Kurde.
No, szybciej. No, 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 no. No gdzie? I czekaj, czekaj, Lechu. Stój.
No.
Nie mogę wejść. Teraz mogę.
Dobra.
Czasem mi tak dziwnie przeskakuje, wiesz? No kurde, ty nie chcesz ginąć, a dobrego spreada ma.
O ty. Do... Nie, już nie czekam nigdy, nie? Już nie czekam.
Kurde, Dobromir.
Powiedziałeś mi, żeby czekać, żeby mnie dojechać i zraszować.
Ale nie, nie, przyrzekam, że nie.
<laughs> Nie, no żartuję.
To ty chciałeś tak ostatnio zrobić z naszymi przeciwnikami. A F K, boys, please, A F K. Jedziemy.
Ups.
Kurczę, no.
<laughs> Ale powiem ci, że...
Ja się tak denerwuję bez sensu w ogóle. No ale dobrze, no za to kocham tego C S A, C S A, za, za te emocje, no.
Ale ja już wiem, co robić, bo tak wychylić...
Tyle lat.
Jak na dwa boty się wychyli, to jest najgorsze, nie? Bo... Kasper jak zawsze na krótko.
Aj.
Ładny Roy, ładny.
Musiałem cię wyczekać, no ale...
Kasper tutaj im świrował przy skrzynce coś.
<laughs> Kacper świrował.
On zawsze raszuje na pełnej, nie?
Filip to wariat, kurwa, jakie teksty lecą, nie? To jest kosmos, nie? To jest kosmos.
A widziałem, że skracasz i chciałem się ustawić w linii was. Dobra, trzeba tutaj przycisnąć, bo...
Bo?
Jest walka.
Jest walka, jest. Ale nie, jest świetna zabawa. <laughs> E, dotknąłem cię, nie?
Tak.
dwadzieścia sześć. No to, to mniej więcej tak wychodzi w ramie, zauważyłem. O kurde, Lechu.
Jedziemy.
Lechu comeback. Lechu na pychotki, kurde, sobie radzi. A właśnie nie, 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 dawaj, dawaj mi bota!
Kurde!
Ej, dla... i widzisz, ja widzę ciebie. Aha, bo mi to przeskakuje jakoś głupio. Kurde.
A, surprise!
A ty cwaniaku jeden!
Nie! <laughs> Kosę, kosę próbowałem tam obejść.
Ale kurde, musiałbyś przeskoczyć pod murkiem masz.
No tutaj chciałem, no.
O Jezu, to ciężko.
O.
Mógłbym cię usłyszeć. Ale czułem, że coś knujesz, bo ci zwróciłem wcześniej na to uwagę. Aj, kurde. Patrz, jak wypyrkał mi bociaki, kurde.
<laughs> A jak oni w grupie nie lecą, to jest jeszcze spoko, nie?
Patrz, patrz co on zrobił. Jaki wariat.
Ale jak lecą naraz wszyscy.
No to jakiś spray wtedy dawaj, jelo, nie? No nie, no chciałem wyczekać. Halo. No, jaki koleś. No nie, no! <laughs> To wchodziłem w bota, to buła, no.
O.
Mam wrażenie, że tylko na to czekałeś, nie? Żeby cofnąć podwójne życie.
<laughs> Żeby się przejął. O nie, raszuje ktoś.
Wiesz kto? Nie!
No. O nie.
O, główka. A powiem ci, że na dziwnym raszu, bo biegłem do przodu i strzelałem. To bez przycelowania.
Wczułeś się w Kasperka, widzę.
No, Kacperek inspiruje, nie?
On by tak samo zagrał.
No przecież tyle ci dałem w tą głowę!
<laughs>
Ile dostałeś, bo mignęło mi to.
Ale była walka. czterdzieści sześć mi zostało. Więc nie wiem, czy to od ciebie, ale no od ciebie mnie, ty mnie obijałeś.
A. No, bo ty się strzelałeś z Kacperkiem.
No.
<laughs> Kurwa, co?
Kacperek na front zawsze leci tam.
Kacperek to jest...
Czemu ich nie raszuje? Aha. Dobra, gdzieś wcelowany. Albo podchodzi pod ścianą, skubany. Kacperek tu walczy, podjeżdża. Podjechał na kucaka przez środek jechałeś, czy co?
Pół, pół, pół godziny siedziałem tutaj, nie? I czekałem na okazję. Jak ty się z lewa strzelasz, no to ja poszedłem, wiesz, inaczej, nie?
Oj.
No to też jest trening, nie? No nie ukrywajmy w jakimś tam mniejszym bądź większym stopniu.
Aj, tutaj Dobromirak coverowałeś. Jest ten teamplay.
No powiedziałem, dobro mi lecisz, mordo. Operacja tarcza, wystawiasz się. Ojeju.
O Jezu, co to za rush?
To nie ja. Jaki koleś! No dawaj mi mojego! Dlaczego on wziął M-kę, kurde? Jaki skam!
<laughs> Aj ty!
A, kurde.
trzy H P, no nie.
<laughs> Lol, no. Ojejku, jaka frajda. Kurde. Kurde, jaki aj! Główka, główka, główka.
No, ale full auto warzywne u mnie jest. Ja tylko potrafię tak, wiesz, wyklikać.
Stary, to każdy by chciał tak wyklikać, wiesz. No, kurde mol.
Co ten kółko robił tam? Kacperek, wreszcie mu się udało za pierwszy wrak Kacperka, zraszował i...
Kacperek. Dobra, przejąłem A W P. Yo!
O nie.
A to nie przechodzi chyba na drugą rundę. A przechodzi.
Przychodzi.
Doskonale, że przechodzi.
Nie.
<laughs> Oh boy, oh boy. No nic, no walczymy, nie?
O nie.
Woo! Bęgi.
G G będzie, nie.
<laughs> Jaka baja. Jezu, a A W P na tych nowych ustawieniach się tak fajnie strzela, nie? Zaraz ci pokażę. Albo zrobią to chłopacy.
No, Rojciu, gdzie tam jesteś?
Ty wiesz gdzie.
Czemu tu? No nic.
A W P!
Kubany, no. No nic, słuchajcie.
Zajebisty pomysł.
To były karabiny. U Roja będą pistolety, zobaczymy, jak tam sobie poradzi. A wupki tam nie będzie. Będzie większa odległość, więc zobaczymy.
Nie, zaś będę miał beznadziejne chwile.
Wbijajcie tam. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Łapka w górę mile widziana, subik. No i wbijajcie też do Roja na materiał jutro już. Także do zobaczenia.
Zapraszam serdecznie.
Dzięki, Rojo. I do następnego.
Dzięki, dzięki Lesiu. A jeśli chcecie malutkiego rozmaicenia, to dzisiaj mamy sobotę. U mnie z kolei wjechał Battlefield cztery. Także sie-, sie-, sieciowo zostaje.
No, także...
Cześć, dzięki.
No, także trzymajcie się. Cześć, cześć.
Pa, pa.